Witam kolegów i koleżanki. Chciałem tutaj przedstawić gołąbka, a w ogóle chciałem się pochwalić, że mam zaszczyt po prostu ofiarować gołąbka na cele charytatywne. E, wiadomo, to nie pierwszy raz mój, ale zawsze lubię w takich inicjatywach uczestniczyć. Tym razem jest to gołąbek przekazany na okręg Włocławek, przepraszam, po, yy, tak, Włocławek, dobrze powiedziałem, bo kilka już tych gołąbków rozdałem, ale tym razem jest na okręg Włocławek. Yy, aukcja tego gołąbka odbędzie się i nie tylko tego gołąbka, innych gołąbków od słynnych hodowli odbędzie się na wystawie okręgowej yy, we Włocławku, yy, tam dnia piątego szóstego grudnia, czyli za równy tydzień. No co, gołąbek jest, jest to samiczka, nie wiem, czy widać dobrze, jest to samiczka na dwóch piórkach do spierzenia, ma przepiękny uskak deklaż, jest niedużej budowy, ale za to jest, no, za to jest, nie wiem, czy widać, bardzo ładnie złożona. Nie muszę ją tutaj, ogonek na faktycznie w jedno pióreczko. No, dobrze utrzymany, gołąbek zdrowy, poszczepiony dwukrotnie, odrobaczony. Tak szczerze mówiąc, przygotowany gołąbek do parowania. No tylko, że wiadomo, yy, pozwolić jej się może wypierzyć, czyli tam na początku lutego już można by było nią śmiało parować. Yy. A z czego ten gołąbek się wywodzi? Yy, przedstawię rodziców i w międzyczasie może powiem, jak to się stało, że jestem darczyńcą po prostu następnej aukcji charytatywnej. Odezwał się do mnie jeden z, z członków zarządu oddziału Włocławek, którzy organizują wystawę okręgową, czy po prostu przekażę jednego gołąbka na cele charytatywne, a dokładnie tam na rozwój po prostu Związku Hodowców Gołębi Pocztowych. No i teraz przedstawię tatę tego gołąbka i powiem, co to jest za gołąbek. No nie dziwmy się, że przykładowo mama, znaczy mama, że dziecko kapitalnej budowy, jak zobaczcie, jakie fajne budowa jest y, samczyk. Jest to samczyk o numerze dwadzieścia sześć z dziewiętnastego roku. Jest to podwójny wnuk mojego trzy ósemka. On sam jest naprawdę też fajnym gołąbkiem rozpłodowym. Pokazają się z niego już dzieci, zostają z nie, zostały z niego mi gołąbki tak z dwudziestego roku, jak i z dwudziestego pierwszego. Też przepiękne pióro.
Przepiękna budowa, fajny, spokojny gołąb, podwójny wnuk trzy ósemka. Jest to tata y, tamtej samiczki, którą daję na wystawę. Hmm. A mama, mama tego gołąbka jest to samica oryginalna od Andreasa Drapy. Też spokojnie. Z jajek nią wziąłem, bo akurat u mnie są jajeczka już puszczone. No ale zobaczcie, jak pięknie się gołąbek łamie. Fajna budowa. Cichutko. Nie, nie. Skrzydełko gołąbka. Muskulatura. I co to jest? Jest to samica y, oryginalna Andreas Drapa, podwójna wnuczka Pokerface'a. Także y, samica u mnie kapitalna w budowie. Drugim młodym w tym roku u mnie najlepszym jest po tej samicy i bezpośrednio po trzy ósemku. A co mogę powiedzieć jeszcze co o tej parze? Były sparowane w dwudziestym roku, tak. Miałem jednego gołąbka do lotu i dwa gołąbki były w rozpłodzie. Jeden gołąbek jest, znajduje się u mnie na gołębniku rozpłodowym, a drugi gołąbek znajduje się u Arka Tomy, także mojego dobrego kolegi, wziął sobie do rozpłodu. Także, drodzy hodowcy, tak jak uważam ja, że jeśli u mnie w rozpłodzie rodzeństwo do tego gołąbka, którego Wam ofiaruję na aukcję, i drugie jest u Arka Tomy, także uważam, że gołąb jest naprawdę z jednej z najwyższych półek u mnie, można powiedzieć, z pochodzenia kapitalnego, w budowie przepięknej. Także, co ja mogę? Mogę jeszcze tylko przedstawić tak pokrótce rodowód. Jest to dokładnie ojciec, podwójny wnuk mojego najlepszego trzy ósemka, który dał dzieci i wnuki ponad trzydzieści razy grubo konkurs pierwszy, no a matka podwójna wnuczka znowu Pokerface'a. Także zapraszam Was wszyscy koledzy do aukcji, która odbędzie się na wystawie, jeszcze raz mówię, okręgowej. Dziękuję, że mogę w ogóle pomóc w takiej inicjatywie. No i co? I zapraszam innych hodowców do brania udziału w takich inicjatywach. Także jeszcze raz wszystkiego najlepszego i dobry lot.